Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Izak, a przed wami film, do którego zbierałem się dość długo. Dużo za długo, bo to opowieść o tym, co się działo dziesiątego października, czyli już ponad miesiąc temu. Opowieść o meczu w piłkę nożną. Moja drużyna kontra drużyna Gimpera. Mecz, który przegrałem. Dlatego tak długo być może minęło, bo czas leczy rany, a ja potrzebowałem te, te, te rany faktycznie chyba uleczyć. W każdym razie dziesiątego października wspólnie z marką New Balance zorganizowaliśmy mecz dla podopiecznych Fundacji Marii Grzegorzewskiej em, oraz dla em, konsorcjum stacji Ursus. Mecz w piłkę nożną. Izak kontra Gimper. No to jest coś, na co na pewno wielu z was czekało. Zresztą przy pierwszym wydarzeniu w ogóle, które założyliśmy na Facebooku, wzięło udział, czy właściwie kliknęło, że bierze udział ponad piętnaście tysięcy ludzi. No to na pewno przeszło najśmielsze oczekiwania wszystkich. Okazało się, że do tego właściwie potrzebny jest już stadion, dlatego w końcu zrezygnowaliśmy z całej takiej akcji publicznej. Wydarzenie było zamknięte właśnie dla tych dzieciaków, którzy przyszli na to wydarzenie, na to spotkanie. No i dla, dla kilku osób oczywiście zaprzyjaźnionych. Przyjechał chociażby Jacek Gadzinowski, który nakręcił przy okazji film, zresztą link znajdziecie w opisie. Przyjechał Krzysiek Golonka, który sędziował nam całe to spotkanie, także było bardzo sympatycznie. No i razem z Gimperem wybraliśmy sobie składy. Stare, stare zasady, słuchajcie, tak jak zawsze wybierało się na boisku, czyli po kolei. Najpierw ustąpiłem Gimpera jako pewny siebie, Izak zawsze wygrywa, hashtag Izak zawsze wygrywa oczywiście. W każdym razie dałem Gimperowi wybrać pierwszego zawodnika, no i wybrał sobie młodego Roberta Lewandowskiego. No i oczywiście wybraliśmy sobie później kolejnych graczy. Myślę, że, że wszyscy byli zadowoleni ze składów. No i zaczął się mecz. Zaczął się mecz, faktycznie składy były dość równe, poza tym jednym Robertem Lewandowskim.
Um, ale tak, ale słuchajcie, zaczął się, zaczął się mecz, graliśmy oczywiście um, mecz pięciu na pięciu, czterech plus bramkarz, właściwie tak, takie zostały wybrane składy, no i zaczęliśmy, zaczęliśmy walczyć, słuchajcie, mimo że chodzę na siłownię, to jednak kondycyjnie wciąż jeszcze jest słabo, bo ja robię głównie trening siłowy, więc parę sprintów i ja już tam sapałem, tym bardziej, że było dość chłodno, no ale robiłem co mogłem, żeby tylko, żeby tylko te bramki strzelać i tych bramek udało się kilka faktycznie strzelić, parę fajnych trików weszło, jakieś kanały założyłem. No ale słuchajcie, w tym meczu to był teatr jednego aktora. Nie Izaka, nie Gimpera, tylko chłopaka, który po prostu robił niesamowite rzeczy. No, Robert Lewandowski. Tak, tak, słuchajcie, go nazwałem, bo, bo, bo strzelał tyle bramek, że tak jak Robert Lewandowski sobie strzelił pięć bramek w dziewięć minut, to on strzelił, on strzelił piętnaście bramek w dwadzieścia. Tak to wyglądało. Ale wbrew temu, co mówiłem na początku, o tym, że musiałem się wyleczyć z tych ran, które Gimper i jego drużyna mi zadali ten miesiąc temu, to oczywiście były żarty. Słuchajcie, ja naprawdę nie znoszę przegrywać. Nie znoszę przegrywać zawsze, kiedy, kiedy mam w coś grać, kiedy mam gdzieś rywalizować, to zawsze się przykładam do tego w stu procentach, trenuję więcej, jeżeli czuję, że potrzebuję więcej treningu, żeby być najlepszy we wszystkim tym, co robię. Zresztą już na pewno mnie znacie od dłuższego czasu, więc wiecie, jak to wygląda. No ale przyznam szczerze, że po tym meczu, no oczywiście byłem troszeczkę zły, że nie udało się wygrać, ale z drugiej strony powiem szczerze, że nie czułem tego, co zawsze. Nie, nie czułem takiego rozgoryczenia strasznego, tak jak przy niektórych porażkach, które poniosę, tak? Gdzieś tam w Counter-Strike'u, czy na innych, w innych sferach, nieważne. Chodzi o to, słuchajcie, w tym meczu liczyła się przede wszystkim integracja, liczyła się dobra zabawa i dlatego uważam, że wszyscy czujemy się tutaj w tym meczu wygrani. I drużyna Gimpera, która oczywiście wygrała z nami piętnaście do siedmiu bodajże, i moja drużyna, która no, przegrała siedem piętnaście, ale przede wszystkim liczyła się integracja, liczył się duch walki, liczył się sport, liczyła się ta rywalizacja, no i liczyła się ta dobra zabawa i myślę, że to wszystko było, dlatego um, myślę, że każdy w tym meczu jest um, wygranym w jakimś tam oczywiście stopniu. Teraz powiecie sobie pewnie, e, tak to mówią przegrani, no ale nie, no serio, czułem się naprawdę um, fantastycznie, że mogłem tam być, że, że razem z um, marką New Balance, razem z Gimperem stworzyliśmy taki event dla dzieciaków, bo uważam, że to wyszło fantastycznie. Liczę, że, że kolejne takie eventy będzie można dla dzieciaków robić, różnych, w różnych miejscowościach być może, może nawet na większą skalę, jeżeli tylko chociażby New Balance będzie dalej chciał w takie w takie wydarzenia wchodzić, bo to naprawdę wyszło bardzo fajnie, słuchajcie. No ja mimo przegranej naprawdę wyszedłem z tego meczu, mimo że byłem zmęczony, słuchajcie, zmordowany jak sto pięćdziesiąt, bo kondycyjnie było ciężko, ale naprawdę byłem naładowany mega pozytywną energią. To było tak fajne, że my przegrywaliśmy, widzieliśmy, co ten Robert Lewandowski robi, a mimo to, słuchajcie, nie schodziły nam uśmiechy z twarzy. To było coś fantastycznego, to było niesamowite, że my przegrywaliśmy, a mimo to nikt się nie czuł jak przegrany. I to, i to było, to było naprawdę fantastyczne, to były niesamowite emocje i, i z tego meczu wróciłem tak pozytywnie nastawiony mega, bo, bo te uśmiechy, te, te pozytywna energia właśnie, która była w tym meczu, no to wszystko też przeszło, przeszło na mnie i, i dlaczego, dlatego nie czułem się jako, jako przegrany. Oczywiście Gimper nam się cieszył bardzo, ale ciężko się dziwić, w końcu wygrał z Izakiem, nie? To się często nie zdarza, także niech się cieszy póki może, bo nie wiem, kiedy będzie miał kolejną okazję, być może nigdy. Także, e, także powodzenia, Gimper, przy kolejnym meczyku ze mną, bo do następnego meczyku się przyłożę trzy razy bardziej niż w ostatnim, bo będę miał coś do udowodnienia na pewno. Także powodzenia ci życzę. Trzymam za ciebie kciuki, bo będziesz, go, będziesz potrzebował tego, nawet mojego powodzenia. Nie, wcale za ciebie nie trzymam kciuki, za siebie będę trzymał. Oprócz tego, że firma New Balance właściwie zorganizowała cały event, to przygotowała też prezenty dla wszystkich uczestników. Przygotowała koszulki sportowe, spodenki, korki do tego, także każdy gdzieś tam coś dla siebie wygrał. Więc tutaj, tak jak mówię, przegranych moim zdaniem w tym wszystkim nie było. Byli bardziej wygrani i mniej wygrani, ale wszyscy byli wygrani. I oprócz tego, że ja, Gimper i ta banda dzieciaków wyszliśmy na boisko, fajnie było pokazać wam, że warto się ruszać, że warto się ruszyć przed komputera, żeby też sobie pograć w piłkę, bo to jest mój ewidentnie w stu procentach ulubiony e, sport. No i mam nadzieję, że być może kiedyś no to my spotkamy się na boisku, nie tylko na Daście dwa, czy Inferno, czy Mirażu, tylko spotkamy się na boisko gdzieś, może w Warszawie, może w innym mieście i będziemy mogli zagrać w jednej drużynie albo przeciwko sobie, ale jedno jest pewne, na pewno będziemy się przy tym fantastycznie bawić. A ja tymczasem dziękuję wam serdecznie, trzymajcie się i do usłyszenia.